Się przesiądziesz do innego modelu, czy nie, to jeszcze się okaże, pewnie już wkrótce. A tutaj z nami jeszcze jest Mateusz Damięcki, znany aktor młodego pokolenia. Bardzo serdecznie zapraszamy. Ja dowiedziałem się od mojej córki, że Mateusz Damięcki jeździ samochodem sto dwadzieścia trzy i wtedy tak myśl, no, wstydziłem się zaproponować jakąś współpracę, ale okazało się, że Mateusz zaczął z nami współpracować poprzez to dział P R-u i naszego prezesa finansowego, pasjonata G-klasy. I może opowiesz troszeczkę o swoim projekcie, w którym będziemy wspólnie brali udział.
Ja muszę się do czegoś przyznać, ja posiadam dwa Mercedesy, ale to nie jest kwestia mojej rozrzutności, ponieważ dwa moje Mercedesy mają razem pięćdziesiąt dwa lata. Kupeta, która stoi przed, przed wejściem, sto dwudziestka trójka w kolorze białym. Inni mówią, że kości słoniowej, ja się nie wstydzę tego koloru, w kolorze białym. Oraz Mercedes klasy G, który od tej kupety, która tam stoi, jest starszy dwa lata. Rocznik osiemdziesiąty drugi. Kiedy po raz pierwszy wsiadłem do, do sto dwudziestki trójki, wiedziałem, że, no, że z tym samochodem długo się nie rozstanę. Kiedy pierwszy raz wsiadłem do G-klasy, zdałem sobie sprawę, że z Mercedesem się nigdy w ogóle chyba już nie rozstanę. Jest mi rzeczywiście ciężko przechodzić do jakichkolwiek innych samochodów. A jeżeli chodzi o projekt, w sierpniu tego roku razem z pięcioma moimi przyjaciółmi wyruszamy Mercedesami klasy G na wyprawę do Magadanu. Dla tych, którzy spali na lekcji geografii, tuszę, że takich tutaj nie ma, ale gwoli wyjaśnienia. Magadan znajduje się w zasadzie na granicy z Japonią, ponieważ Magadan, czy tę część Rosji z Japonią, tę wschodnią część Rosji z Japonią dzieli tylko Morze Ochockie. dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów w ciągu dwóch miesięcy, a wszystko to przy okazji współpracy z Mercedesem i przy pomocy tegoż właśnie Mercedesa klasy G.
Mateusz, a wrażenia z jazdy nową E-klasą?
Wrażenia z jazdy nową E-klasą miałem ten samochód przez dwadzieścia cztery godziny, z czego dwanaście spędziłem w łóżku, ale podejrzewam, że, że w tym samochodzie również można byłoby spać. Gdyby był w kolorze białym, to być może, być może takim samochodem chciałbym dzisiaj stąd wyjechać. Ja bardzo się cieszę, że ten Mercedes nowy, dobrze widzę, dobrze pamiętam, nie jest już krótkowzroczny. To znaczy stracił te okulary, ten mi się dużo bardziej podoba niż, niż poprzednie. Jeżeli chodzi o wnętrze, mm, ogromny komfort, jeżeli chodzi o moc, Tak, tak, tak silnym, tak mocnym samochodem jeszcze w życiu nie jeździłem.
Bardzo dziękuję. W takim razie, zanim zaproszę Państwa wszystkich na mały poczęstunek, mam dla Was ostatnią niespodziankę. E, otóż tam jest najnowszy model Mercedesa, nieprezentowany do tej pory w Polsce, E-klasa Coupé, absolutna prapremiera w Polsce. Mam nadzieję, że to jest model, który szczególnie zainteresuje Mateusza i Agnieszkę. No, Mateusz twoich gustów tak dobrze nie znam, ale, ale, ale pewnie się cieszy, jak się spodoba. Zapraszamy do obejrzenia samochodu. Wam dziękuję.
Dziękujemy.
Zapraszam na poczęstunek.